Drodzy bracia w kapłaństwie, kochani pielgrzymi, na początku trzeba zdefiniować pojęcia. Słyszeliśmy takie dwa trochę mniej znane pojęcia w dzisiejszym pierwszym czytaniu, o ile panie mogłyby nam sporo powiedzieć na temat funkcji kolendry w kuchni i ziaren i liści, które były od wieków stosowane również w formie takiej mielonej, rozcieranej, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. O tyle o bdelium to chyba niewielu z nas słyszało. To wonna żywica, również używana w kuchni, używana w medycynie. Dlaczego sięgam na samym początku do tych pojęć? Bo kiedy dojdziemy do sedna naszego dzisiejszego rozważania, to zobaczymy, w jaki sposób powinniśmy odkrywać to, co jest manną. Z jednej strony ten aspekt zewnętrzny, jak wygląda, jak ją opisać. Z drugiej strony smak, jak placek na oleju. I wreszcie wchodzimy w samą głębię, co symbolizuje owa manna. Ale wszystko po kolei. Jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy przyszli z daleka. Tymi słowami Jezus wprowadza drugie opis drugiego rozmnożenia chleba w Ewangelii Świętego Marka. Podobny do tego, który słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Wypisz, wymaluj wasza, kochani, sytuacja. Dziesięć dni szliście, jesteście z daleka, nie można was odprawić bez pokarmu. Dziś będzie miało to miejsce właśnie owo rozesłanie po trudach pielgrzymki. Raz w deszczu, raz w upale, potem znowu w deszczu i wreszcie przy lekkich opadach kaplica obrazu Matki Bożej Częstochowskiej, Królowej Polski. Jest w nas pokusa. Bardzo często pokusa szemrania, tak jak Izraelici. Wspominamy ryby, któreśmy darmo jedli w Egipcie. Ogórki, melony, pory, cebulę, czosnek. Tymczasem tu giniemy pozbawieni tego wszystkiego. Oczy nasze nie widzą niczego poza manną.
Ile wspomnień tych potraw, któreśmy mogli ze spokojem jeść w naszych domach. Ale to sami musimy, drodzy, określić, co było, jest duchowym wymiarem tej tęsknoty za rybami, ogórkami, melonami, porami, cebulą i czosnkiem, za którymi ciągle tęsknimy. A może po prostu tęsknimy za tym, by być dobrze opłacanymi niewolnikami. Wielu naszych współbraci Polaków dziś już nie tęskni za wolnością, tak jak przed laty, ale tęskni za tym, by być dobrze opłacanym niewolnikiem, bo wtedy nie ponoszę konsekwencji podejmowanych przeze mnie decyzji i wyborów. Zawsze mogę powiedzieć, to mój Pan mi kazał. To nie ja. Tymczasem to my ponosimy odpowiedzialność za wszystkie nasze wybory. Sami również musimy uświadomić sobie, co jest dla nas owym pokarmem mizernym, o którym mowa jest około dziesięciu rozdziałów dalej w Księdze Liczb. Kiedy czytamy, czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się już nam ten pokarm mizerny. Drodzy bracia i siostry, dziś Eucharystia już nie zadziwia tak, jak zadziwiała uczniów w wieczerniku, jak zadziwiała pierwszych chrześcijan. Ile razy przychodzimy do kościoła, to o tej samej porze msza święta jest. O tej samej porze ten czy inny ksiądz sprawuje Eucharystię. A co jeśli by tak nie było? Co jeśli zabraknie kapłanów, którzy będą, którzy będą sprawowali tę Eucharystię? Posłuchajmy raz jeszcze fragmentu dzisiejszej Ewangelii.
Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziął pięć chlebów i dwie ryby. Spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, to, co pozostało, dwanaście pełnych koszów ułomków. Wszyscy dzisiaj zgodni są, że te opisy, kolejne opisy rozmnożenia chleba są zapowiedzią Eucharystii, zapowiedzią uczty, którą Bóg zastawia każdego dnia dla nas. Zwróćmy uwagę na cztery jakże kluczowe, fundamentalne, podstawowe elementy tego wydarzenia. Odmówił błogosławieństwo. Bez odniesienia do błogosławieństwa, dziękczynienia, nie sposób sprawować Eucharystię i nie sposób w niej uczestniczyć. Połamawszy chleby, dał je uczniom. Łamanie chleba z czasem staje się symbolem sprawowania Eucharystii, ale tak jeszcze w czasach Nowego Testamentu nie jest. Jednak dzielenie chleba, tak eucharystycznego, jak i codziennego, charakteryzuje tych, którzy wierzą w Chrystusa. Dzielenie się dobrem z drugim człowiekiem. Nie nienawiścią, nie złością, nie krzykiem. Dobre. Uczniowie zaś dawali je tłumom. Szafarz jest absolutnie niezbędny do sprawowania Eucharystii. Nikt go nie zastąpi. Co zrobimy, jeśli ich braknie? Tu nie wystarczy jedna czy druga akcja. A na pewno już nie zgoda na to, jest jak jest, musimy sobie w tym, z tym poradzić. Trzeba nam dołożyć wszelkich, ale to naprawdę wszelkich starań, by chronić powołania, które Bóg daje młodym. Pozwólcie na bardzo osobistą refleksję. Codziennie spotykam się z klerykami trzech diecezji, wrocławskiej, legnickiej, świdnickiej, bo jadam w seminarium wrocławskim, gdzie teraz odbywa się formacja naszych kandydatów do kapłaństwa. I rozmawiałem z jednym z nich, który powiedział: proszę księdza, kiedy moi rówieśnicy, koleżanki i koledzy dowiedzieli się o tym, że wybieram drogę do kapłaństwa, wszyscy zerwali ze mną kontakt. Cała klasa.
Moja klasa była dumna z tego, że nas dwóch poszło do seminarium. Moi drodzy, to jest nasza troska, by uchronić powołania, które Bóg daje od działania zła. Nasza wspólna troska. Nie tylko rektora, prefektów, ojców duchownych. Nasza wspólna troska. Bo kapłan z ludu jest wzięty i dla ludu ustanowiony, jak mówią dokumenty soborowe Soboru Watykańskiego drugiego. I ostatnie zdanie z rozmnożenia chleba. Jedli wszyscy do sytości. Tego pokarmu nigdy nikomu nie braknie. Jeśli jednak odrzucimy ten pokarm, to głód po nim będzie musiał być czymś zaspokojony. Bożkami świata współczesnego. Niepohamowane bogacenie się, anarchia w miejsce wolności, zdziczenie w miejsce kultury i tak dalej, i tak dalej. Czymś głód Boga, głód Eucharystii musi być zaspokojony. I kończę. Postarajmy się zabrać ze sobą ten pokarm, który tu do nas dzisiaj przyjdzie na tym ołtarzu, pokarm na drogę. Eucharystię. Na każdą chwilę naszego dnia, życia. Pokazujmy innym, że karmienie się Eucharystią, życie duchem Chrystusa Eucharystycznego jest źródłem prawdy, dobra i piękna. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy wędrowali wraz z wami. Ksiądz Tomasz Metelica, przewodnik, główny przewodnik pielgrzymki, wielką troską was otaczał jeszcze zanim w ogóle zaczęły się formować grupy. I wiele razy rozmawialiśmy jeszcze przed początkiem pielgrzymki o tym, jak się o to wszystko bardzo troszczy. Ksiądz Mateusz Rycek, ojciec duchowny waszej pielgrzymki. Przewodnicy wszystkich, najpierw dziesięciu, potem dziewięciu, potem znowu dziesięciu grup, a w zasadzie dwunastu, bo jeszcze była ta zerowa i ta duchowego wsparcia.
Bardzo Wam dziękuję za to, żeście nieśli wszystkie nasze troski, wszystkie nasze zmartwienia, wszystkie nasze radości i te wszystkie troski przynieśliście tu, do tronu tej, gdzie zawsze czuliśmy się wolni. I niech ta wolność Wam zawsze towarzyszy. Amen.